Paweł Janas, były trener reprezentacji Polski. Witamy serdecznie w Dębicy. Z jakiej okazji pan tu zawitał do nas?
Dzień dobry przede wszystkim. Jestem, hospituję kurs U E F A w Rzeszowie, ale ponieważ jest tu konferencja i cały zespół, który tam się miał uczyć, no to jest tu na konferencji, dlatego do nich tu dojechałem, żeby to razem zobaczyć. A cieszę się, bo dawno tu nie byłem, a kiedyś tu się grało jeszcze jako zawodnik i tu i Mielec, to takie w okolice są bliskie. Także naprawdę fajnie, że tu się odbywa ta konferencja, bo ci trenerzy jednak muszą się doszkalać, no, douczać. No.
Ten tre, teren Iglopolu jednak znany w Polsce, przynajmniej z tych czasów lat dziewięćdziesiątych, prawda?
No tu z Legią przecież na obozy przyjeżdżaliśmy, żeśmy tu trenowali na zgrupowaniach, sparingi. Także pamiętam, tylko że to się dużo zmieniło teraz.
Panie trenerze, pierwsza wizyta na tym kursie U E F A, tak? To pana jest?
Tak, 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 bo ja jestem później na, mamy raz hospitację kursu i później jesteśmy na egzaminach.
Często pan jeździ szkolić trenerów?
Znaczy ja w zasadzie nie, nie mam wykładów, ale jestem, tak jak mówię, no, sprawdzam, jak to się wszystko dzieje i na koniec na egzaminach zadaję pytania, no.
A co tam u Pawła Janasa? No bo tak wiadomo, z rynku takiego trenerskiego pana, pan troszkę zniknął. Co, co u niego słychać, co porabia?
To już są lata u mnie.
Mhm.
U mnie już jest dawno, skończyłem z trenerką, jeszcze, tak jak powiedziałem, no, pracuję trochę teraz już w Orlenie, a przedtem było w Lotosie, bo, ale od, jestem od spraw młodzieżowych koordynatorem. Mamy siedemnaście ośrodków, i młodzież szkolimy, firma im sprzęt daje, dopłaca do obozów, do wszystkiego. Także my to kontrolujemy i jesteśmy w tym. No i pracuję przy tych kursach.
Mhm. Gdzie pana można na stadionach czasem spotkać?
Powiem ostatnio to mało, to najwięcej na Narodowym, <laughs> bo na reprezentację jeżdżę, a teraz tyle tych meczy jeżdżę, część wszystkich oglądam w tym, no bo ciągle w trasie, można powiedzieć, no to nie ma czasu na, na jakiś stadion, żeby iść.
Jasne. Podniesie się nasza reprezentacja po tych ostatnich ciężkich miesiącach?
No jest, myślę, wydaje, że reprezentacja jest teraz na dobrym tym, no bo jak patrzymy od iluś lat, no to na każdą imprezę się, no wychodzimy z grupy, znaczy wychodzimy, no wygrywamy grupę, czy tam jest takie, awansujemy, jedziemy.
Na duże imprezy.
No, na duże imprezy, no to jest, to jest już od jakiegoś czasu, że to idzie w dobrym kierunku, no. Wiadomo, że wszyscy by chcieli, żeby reprezentacja miała Mistrzostwo Świata, no ale to nie jest takie proste, bo jest wiele krajów takich, co by chciało.
Super, dziękuję bardzo.
Dzięki.